Z U S zmienia terminy wypłat przed świętami. Emeryci dostaną pieniądze wcześniej, to informacja, która dla wielu seniorów w Polsce ma dziś ogromne znaczenie. Witam Państwa, nazywam się Dawid i już na samym początku chcę jasno powiedzieć jedno. W tym materiale nie będzie pustych pytań bez odpowiedzi. Będą konkrety, daty, wyjaśnienia i informacje, które mogą realnie wpłynąć na Państwa świąteczny spokój. Proszę jednak uważnie słuchać od pierwszej do ostatniej minuty, bo jeśli obejrzą Państwo tylko fragment albo pominą część nagrania, całość może stracić sens i łatwo o nieporozumienie. Zakład Ubezpieczeń Społecznych oficjalnie potwierdził zmiany w terminach wypłat emerytur i rent w związku ze świętami Bożego Narodzenia. To oznacza, że część seniorów otrzyma pieniądze wcześniej niż zwykle, jeszcze przed Wigilią. Dla wielu osób to dobra wiadomość, bo oznacza możliwość spokojnego przygotowania się do świąt bez nerwowego sprawdzania konta czy oczekiwania na listonosza po świętach. Ale uwaga, nie wszyscy dostaną pieniądze tego samego dnia i właśnie tu pojawiają się ważne szczegóły, które trzeba dobrze zrozumieć. Z U S podał konkretne daty i wyraźnie zaznaczył różnicę pomiędzy wypłatami na konto bankowe a wypłatami realizowanymi przez pocztę. Co ciekawe, w tym roku osoby odbierające świadczenia przez pocztę mogą otrzymać pieniądze nawet kilka dni wcześniej niż ci, którzy mają przelew na konto. To zaskakuje wielu emerytów, zwłaszcza że od lat zachęca się do zakładania rachunków bankowych. Dlaczego tak się stało, co to oznacza w praktyce i czy każdy senior faktycznie zobaczy pieniądze przed świętami? O tym dokładnie opowiem w dalszej części materiału. Już teraz chcę jasno podkreślić, jeśli ktoś planuje wydatki świąteczne, opłaty, leki albo pomoc dla rodziny, ta wiedza jest kluczowa. W dalszej części wyjaśnię, kogo dokładnie dotyczą wcześniejsze wypłaty, jakie są oficjalne terminy, co zrobić, jeśli pieniądze nie pojawią się na czas i czy w kolejnych latach można spodziewać się podobnych zmian. To nie są domysły ani plotki, tylko informacje wynikające z oficjalnych komunikatów Z U S. Dlatego proszę Państwa, obejrzyjcie ten materiał do końca. Nie przewijajcie, nie opuszczajcie połowy nagrania, bo każdy kolejny fragment uzupełnia poprzedni. Tylko całość daje pełny obraz sytuacji i pozwala uniknąć stresu oraz niepotrzebnych obaw. Jeśli ten temat jest dla Państwa ważny, zachęcam również do kliknięcia przycisku subskrypcji i polubienia filmu, dzięki temu nie przegapią Państwo kolejnych istotnych informacji dla emerytów i seniorów. Z U S oficjalnie ogłosił zmiany w terminach wypłat emerytur i rent przed świętami Bożego Narodzenia, co dla milionów seniorów w całej Polsce jest informacją niezwykle istotną. Nazywam się Dawid i w tym materiale chcę, aby każdy z Państwa dokładnie zrozumiał, co te zmiany oznaczają w praktyce, kiedy pieniądze trafią na konto lub do rąk własnych, a także co zrobić, aby uniknąć stresu i nieporozumień w tym wyjątkowym okresie. Z U S, jako główny organ odpowiedzialny za wypłatę emerytur, przygotował specjalny harmonogram, który w tym roku różni się w zależności od formy odbioru świadczenia, czy to przelew na konto bankowe, czy odbiór gotówki na poczcie.
To, że osoby odbierające świadczenia przez pocztę mogą otrzymać pieniądze kilka dni wcześniej niż ci, którzy korzystają z przelewu na konto, jest sytuacją wyjątkową i wymaga szczególnej uwagi. Według najnowszych danych ponad osiem milionów seniorów w Polsce pobiera emerytury lub renty z ZUS, a przeciętna kwota świadczenia wynosi obecnie ponad cztery tysiące złotych brutto. Miesięcznie na wypłaty przeznacza się już ponad trzydzieści trzy miliardy złotych, a kwota ta wzrosła w porównaniu do ubiegłego roku po waloryzacji w lutym. To są realne pieniądze, które wpływają na życie codzienne seniorów, dlatego zrozumienie dokładnych terminów wypłat jest kluczowe. W tym roku zmiany w harmonogramie związane są z okresem świątecznym, kiedy urzędy, banki i poczta pracują w zmienionym trybie, co może wpływać na dostępność środków dla odbiorców. Osoby, których termin płatności przypada na dwadzieścia pięć dzień miesiąca, w grudniu otrzymają pieniądze jeszcze przed Wigilią. Dla seniorów oznacza to możliwość spokojnego przygotowania się do świąt, zakupu prezentów, zaplanowania wydatków i pokrycia niezbędnych rachunków bez stresu. ZUS zachęca od lat do korzystania z przelewów bankowych, ale w tym roku wypłaty pocztowe będą zrealizowane wcześniej, dokładnie osiemnastego grudnia, podczas gdy przelewy na konta bankowe trafią do odbiorców dwudziestego drugiego grudnia. Ta różnica czterech dni może być decydująca dla planowania świątecznego budżetu, dlatego warto ją dokładnie znać i odpowiednio przygotować swoje wydatki. Dla osób chcących otrzymywać świadczenie na konto bankowe konieczne jest złożenie wniosku o wypłatę na rachunek. Formularz można pobrać na stronie Z U S lub w punktach informacyjnych każdej jednostki Z U S. Dokumenty można składać dopiero po założeniu konta bankowego, co również można zrobić w urzędzie przez pocztę lub elektronicznie za pośrednictwem serwisu P U E. Przelewy na konto mogą dotyczyć zarówno osoby uprawnionej do świadczenia, jak i osoby upoważnionej do jego odbioru. To daje elastyczność w organizacji odbioru pieniędzy, co jest ważne dla seniorów, którzy czasem polegają na pomocy rodziny lub opiekunów. Warto podkreślić, że wcześniejsze wypłaty emerytur na poczcie są wyjątkową sytuacją wynikającą z dostosowania terminów do okresu świątecznego. Odbiorcy świadczeń muszą zwrócić uwagę na harmonogram pocztowy, ponieważ w zależności od miejsca zamieszkania listonosz może dostarczyć pieniądze wcześniej lub później. W wielu przypadkach wcześniejsza wypłata może oznaczać, że seniorzy będą mieli środki dostępne nawet cztery dni przed standardowym terminem przelewu bankowego. To ogromne ułatwienie dla osób, które chcą spokojnie przygotować święta bez stresu finansowego. Z U S w komunikacie podkreśla, że osoby odbierające świadczenia w formie przelewu bankowego powinny złożyć wniosek na czas, aby wypłata została zrealizowana zgodnie z harmonogramem. Wnioski można pobrać zarówno w wersji papierowej, jak i elektronicznej. Elektroniczna forma przez P U E jest szczególnie wygodna dla seniorów, którzy mają możliwość korzystania z internetu, ponieważ pozwala na szybkie i bezpieczne złożenie dokumentu bez wychodzenia z domu. To jest istotne, ponieważ każdy dzień opóźnienia w złożeniu wniosku może skutkować późniejszym otrzymaniem pieniędzy, a w okresie świątecznym takie opóźnienia mogą powodować stres i komplikacje przy planowaniu wydatków. Seniorzy powinni również pamiętać, że wcześniejsza wypłata nie zmienia wysokości świadczenia, kwota emerytury lub renty pozostaje taka sama.
Jednak fakt otrzymania pieniędzy wcześniej pozwala lepiej zaplanować zakupy, opłaty i inne wydatki. W praktyce oznacza to większy komfort psychiczny, spokój i możliwość bardziej swobodnego przygotowania świąt, co dla wielu osób w starszym wieku jest bardzo istotne. Warto również zwrócić uwagę na to, że wcześniejsze wypłaty emerytur i rent mogą różnić się nie tylko datą, ale też sposobem realizacji w zależności od miejsca zamieszkania. W dużych miastach, gdzie dostęp do poczty i banków jest prostszy, pieniądze często trafiają szybciej, natomiast w mniejszych miejscowościach seniorzy mogą otrzymać je dopiero w późniejszym terminie. Dlatego każdy odbiorca powinien śledzić lokalne komunikaty i ewentualnie skontaktować się z najbliższym oddziałem Z U S lub placówką pocztową, aby upewnić się, że wypłata zostanie zrealizowana zgodnie z oczekiwaniami. To prosta czynność, która pozwala uniknąć niepotrzebnego stresu i zapewnia spokojne przygotowania świąteczne. Niektórzy seniorzy mogą zastanawiać się, czy wcześniejsza wypłata oznacza, że powinni zmienić formę odbioru świadczenia. Warto wiedzieć, że zmiana ta nie jest obowiązkowa, a decyzja należy wyłącznie do osoby pobierającej emeryturę lub rentę. Osoby, które mają już konto bankowe, mogą nadal korzystać z przelewów, natomiast ci, którzy wolą odbierać pieniądze pocztą, mogą cieszyć się możliwością wcześniejszego otrzymania świadczenia w tym wyjątkowym okresie. Jest to rozwiązanie korzystne zwłaszcza dla osób, które planują większe zakupy świąteczne lub chcą mieć pewność, że środki dotrą na czas, niezależnie od pracy banków w grudniu. W przypadku osób, które zdecydują się na przelew bankowy, istotne jest, aby dokładnie wypełnić wszystkie wymagane dokumenty. Formularze dostępne na stronie Z U S lub w punktach informacyjnych zawierają wszystkie potrzebne informacje, a ich poprawne wypełnienie gwarantuje terminowe przelanie środków. Elektroniczny wniosek przez P U E jest najwygodniejszą opcją dla seniorów, którzy mają dostęp do internetu, ponieważ pozwala złożyć dokument bez wychodzenia z domu i bez ryzyka opóźnienia związanego z dostarczeniem tradycyjną pocztą. Każdy senior powinien również pamiętać, że wcześniejsza wypłata na poczcie nie oznacza wyższej kwoty świadczenia, emerytura pozostaje taka sama. To jest ważne, aby nie tworzyć sobie niepotrzebnych oczekiwań i planować wydatki w oparciu o realną kwotę, która zostanie przelana. Wiedza o terminach pozwala jednak znacznie lepiej zarządzać budżetem świątecznym, opłacić rachunki i przygotować prezenty dla rodziny bez stresu. Z U S zwraca także uwagę na fakt, że przelewy bankowe i wypłaty pocztowe wymagają odpowiedniego przygotowania. Seniorzy powinni upewnić się, że wszystkie dokumenty zostały prawidłowo złożone, a ewentualne zmiany danych kontaktowych lub adresu zostały zgłoszone w Z U S. W przypadku braku aktualizacji danych istnieje ryzyko opóźnienia wypłaty, dlatego warto sprawdzić stan wniosku i kontaktować się z oddziałem Z U S w razie jakichkolwiek wątpliwości. Dzięki tym informacjom seniorzy mogą spokojnie przygotować się do świąt, unikając stresu związanego z oczekiwaniem na pieniądze. Wiedza o wcześniejszych wypłatach daje możliwość lepszego zaplanowania zakupów, pokrycia niezbędnych opłat i spędzenia świąt w komfortowej sytuacji finansowej.